Widzowie, z tej strony wasz ulubiony youtuber, czyli Piękne Skakuny. Wiem, że no nie było tego daily oraz tej reakcji na jeden odcinek szkoły, więc bardzo was przepraszam. Ale w tym odcinku, chwileczkę, w dzisiejszym odcinku będziemy testować nowy zestaw Minecraft z McDonalda. Tak jest, widzowie. No. Oczywiście ja nie będę tutaj robił żadnych cięć, żeby nie było. Więc otwieramy. W ogóle się tak jaram tym zestawem, widzowie. Bo pierwszy raz go będę ja testował. Wow, dobra. Zobaczmy, co my tutaj w takim razie mamy. Fryteczki. Jak widzicie, tutaj jest takie logo. To jest logo McDonalda, tylko że w Minecraftowej wersji. Mój ulubiony sos śmietanowy, bo jest inny, taki netherowy, który jest podobno bardzo ostry. To sobie go wytestujemy. Keczupik. No to wiadomo, że do frytek, ale go nie będziemy testować, bo ja nie lubię keczupu. Oraz patrzcie na to. W ogóle jakie nuggetsy. Patrzcie. I to patrzcie w ogóle, w jakim to jest opakowaniu. W ogóle te całe napisy, to wszystko to jest minecraftowe. A w ogóle, tu patrzcie, Minecraft Movie. Minecraft Movie. Więc to będzie naprawdę kozacki odcinek dla was, jak ja to będę wszystko testował. To jest już nam niepotrzebne. Czekajcie, jeszcze ten sosik tylko wyjmę, ten keczupik. Tu go położymy, będzie on koło jakby was. A to już jest nam niepotrzebne. Okej. To co? To będziemy się jako pierwsze będą frytki. Czekaj. O, frytki będą. I tutaj w ogóle macie tak. Tu węgiel, ziemniak, to są frytki. Ale jak coś, to w Minecrafcie tak nie działa. W Minecrafcie dostajecie po prostu pieczonego ziemniaka. Uwaga, pierwsza frytka, testujemy. A ogólnie to ja jakiś takim testerem frytek nie jestem, więc to będzie pierwszy raz, jak będę jadł jakąś frytkę. Te serio dobre są. Serio te frytki są naprawdę dobre. Więc polecam. Teraz jeszcze spróbujemy z sosikiem. Ja tylko tu kuźwa otworzę.
Czekajcie. O! Tak się prezentuje sosik. No oczywiście każdy z Was wie. A tak się prezentują frytki. No każdy chyba wie, nie? Każdy jadł maka frytki. Więc nakładam. I hop, próba. Frytki są. Sosem to są mega. No, serio, mega. Te frytki są ze sosem. To ja sobie dokończę tą frytkę. Okej. Ja sobie te frytki zostawię na zjedzenie. Sosik sobie na razie odłożę. I teraz mamy nuggetsy. No a jak, proszę Państwa. Z tutaj logiem, jakby nie było. No i z tyłu też logiem Minecraft Movie, który będzie chyba podobno, że jutro. Nie jestem tego pewien. Okej. Tak się prezentują. Każdy chyba wie, każdy jadł nuggetsy w swoim życiu. Jak mi ktoś napisze, że nie, to normalnie go zbanuję. Nie no, żartuję. Każdy ma jeszcze jakieś doświadczenia. Więc teścik. Poczekajcie, bo ja muszę to tu zjeść, albo nie muszę. Lekka zmiana w tych nuggetsach jest. Może przez to, że są zimne, ale nie wiem. Smakują dość inaczej jakby dla mnie. Nie wiem. No. Serio inaczej smakują. No to teraz oczywiście. Czekajcie. Ja sobie tutaj poustawiam nuggetsy. Bo co ja chcę wylosować, jakiego spróbujemy nuggetsa z tym oto sosikiem. Uwaga. Otwieram oczy. Czekaj to. Ene dueli like fake porpo porpo ósme smake deus deus cosmadeus i morale box. O! O, idealnie ten mój ulubiony, bo takie właśnie, o. Takie nuggetsy ja lubię jeść. W takich kształtach. Maczamy. Jezu, patrzcie, jak dużo. Dobra, hop siup. Ostrość lekka jest. No lekka, tylko lekka. No serio są dobre. Naprawdę, polecam. No więc.
Ja sięgnę po to pudełko. Chodź. Uff. Jezus Maria, moja noga. Okej. Więc tak się prezentuje nasz zestawik McDonalda. Jakbyście chcieli go spróbować, no to zapraszam. McDonaldy wiecie. Albo jeśli nie wiecie, gdzie są McDonaldy, to wpiszcie sobie po prostu na Google Mapsie. Jakoś tak. Okej. Ja was tutaj żegnam razem z moim tutaj zestawikiem. No i co? Widzimy się. A, i jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Otóż musimy przegonić pewnego youtubera. Nie powiem wam jakiego. Po prostu zobaczycie sami, jak dobijemy odpowiednią ilość subów, czyli chyba tam gdzieś około 400 subów. Więc to będzie na tyle w tym materiale. Dziękuję wam na pewno za oglądanie. Na pewno. I proszę was, zostawcie tę łapkę w górę i subskrypcję. Dobra? Okej. Ja już tutaj nie przedłużam. Żegnam was tutaj z moim zestawikiem. Dobra. Ej, jakie to było cringe'owe, jak to kończę. Siema!